Zawsze założę na lewy ten. Nie no, kurde. Ja pierdzielę. No, jakiś pedał napisał. Norbert Pastynacik, ja pierdolę. Nie, ja po prostu powiadamiam policję w związku z tym, że jest coś takiego robione. No, ja pierdzielę, drugi się pojawił, no. I to jeszcze pisze do moich znajomych. Tak, Renciak by to by każdego fana zatłukł na śmierć, a co dopiero mnie każdy, mój kuzyn pisał do niego, a ten stary pieprzony dziad pierdzielił, że Walkiewicza trzeba w kosmos wypuścić. Co najgorsze, mojego kuzyna nerwy poszły za takie straszenie przez tego jebanego ręciarza. Ja pierdolę. I trzeba być chujem, no. Ja też nie wiem, czy to jest Alfaje, czy to jest ktoś inny. Spierdalaj, kurwa, spierdalajcie ode mnie, kurwa, i tyle. Nie chcę, jeszcze będzie jeden, drugi, trzeci pisał mi tutaj. Jebany walik, o, to prawdziwy Dzwońcie pod ten numer. Po prostu to jest debilstwo i tyle to będzie. Policja miała duże kłopoty. I policja nie może nic poradzić. No to jest policja, kurde. To jest policja. Dziwicie się, że ja mówię później jebać policję, bo tak podchodzą do tego. Jakiś, no, o, już nielegalna renta ZUS, no. Nie, no, ja już tego nie wytrzymuję, po prostu. Ja już mam tego dosyć, kurwa. Ja pierdzielę. Dobra, kończymy tego live'a, bo muszę to pouporządkować tych gnojków.